Kurde, mieliśmy taką dobrą regularność, co tydzień film przez cały marzec, a potem się posrało, bo nauczanie zdalne i w ogóle, ale teraz mamy już wakacje i pora na zmiany. Po pierwsze, poprawiłem trochę grafiki kanału i uważam, że wygląda to znacznie lepiej. A poza tym zaczynamy nową serię z Minecrafta Crazy Craft i będziemy sobie grać na modpacku Kinda Crazy Craft, na którym chciałem w ogóle od bardzo dawna już pograć, ale kompletnie nie patrzyłem w ogóle, co to będą za mody i, i nie wiem, mam nadzieję, że będzie przynajmniej trochę zabawnie, bo wiem, że będzie chyba ciężko. Ale dobra, bo pierwsze, co mi się w ogóle rzuciło w oczy, to te różowe drzewa. Więc sobie ogarniemy, o co chodzi. Mam tutaj jakieś od razu rzeczy, ja nie brałem tego, mam szesnaście jabłek i co to jest w ogóle? Książka jakaś, mamy... Uh, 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 uh. U. Są jakieś craftingi. To jest pewnie z jakiegoś moda część, ale nie wiem, idziemy zobaczyć te drzewa, tylko żebyśmy się nie zabili przypadkiem od razu. Tak, hop, siup, tam kurczak jakiś, ale tam chyba była wioska. Co to jest? Są mrówki? A on mnie bije. On mnie bije, autentycznie. Nie mogę do niego trafić. Dobra, idziemy. Tu jest drugi taki, nie, to jest dużo jakichś robali dziwnych. Ale tu właśnie widziałem wioskę. To drzewo tam też są jakieś takie różowe. Tu są jakieś dziwne liany. Mogę to zebrać? Nie mogę tego zebrać. Kurde, kurczę się tu. Czy on mnie coś bije? Nie! Idź, idź. On na mnie pluje, ej. Okej, dobra, to było szybkie. Coś dostałem. To są informacje o ten. Mogę tam iść zabrać itemy, tylko będzie teraz problem, bo... Ale mnie denerwuje to coś. Co to jest? Jakby zbierzemy chyba tylko te jabłka tak na szybko, bo... Dobra, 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 dobra. O nie, to jest ich dwóch! Okej, nie zbliżamy się tam, trudno, jabłka to nic takiego, na szczęście tam nie mieliśmy. Tam jest jakaś wyspa. Kurde, ładnie tutaj. Może pójdźmy tędy. Niestety ta rzeka tu się trafia, tam są jakieś lasy olbrzymie. Pójdźmy do tego grodu. Tam jest ich więcej, tam płyną. Yy, niestety tutaj widać już, że w wodzie nie będziemy bezpieczni. Tu jest ciemno. Co to jest? To jest jakieś tęczowe coś. Możemy to zebrać? W sumie tak? Możemy to zebrać? O, możemy to zebrać. Nie wiem, po co mi to schowam sobie tutaj do ekwipunku. Eee, eee, to jest koper. Nie wiem, jak to było na polski, bo teraz zapomniałem, ale nie wiem, co tutaj robi. To jest koper ten, w grawlu. Dziwne. Mam jeszcze w ogóle starą wioskę i to jest najciekawsze. Ale co jest z tymi drzwiami? Dobra, nieważne. Kurde, nie ma w tej wiosce tych skrzynek, są teraz te nowe. Może kowal się trafi? O, dzień dobry panu. Fajnie było, gdyby się trafił kowal, bo się przydało mi coś, jakieś itemki, albo jakiś domek specjalny. Kurde, ciekawe były te domki, teraz tam trochę zepsuli tego Minecrafta. Tą aktualizacją jeden czternaście. Ładne są te, te liany, szkoda, że nie mogę ich zebrać na razie. Okej, jedzonko trochę. Widzę, są marchewki, to nam się przyda, ja lubię marchewki. Bardzo lubię marchewki. Eee, pewnie będziemy mieli dużo śmieci zaraz, bo ja mam taką tendencję dziwną, że jak chodzę i coś zbieram, szukam miejsca na przykład na domek, To później mam dużo zielonych rzeczy, mam różne kwiatki dziwne i uznałem, że mi się spodobają i, i ten teges. A tu mamy dużo itemów do, do yy, pozbierania i kolekcjonowania, bo, bo tu jest ogólnie dużo rzeczy. O, jest kowal, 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 kowal. Zobaczmy, co w skrzynce, może... Dobrze, iron. Co to jest? Co to jest? To jest magiczne? Nie wiem, co to znaczy, nie, nie chcę mi się teraz tego tłumaczyć, ale ciekawe. Dobra, na razie to odłożę. Nie, dobra. Może na razie tutaj sobie to zostawię. E, jest tutaj jeszcze jakiś kowal albo coś, tu sobie zbierzemy znowu pszenicę, zaraz sobie zrobimy jakieś chlebki. Odłożymy elegancko. Coś tu mi mrugnęło, to są owce. Tam chyba mam to miejsce mojej śmierci jeszcze zaznaczone. Co to jest? To jest jakby... To jest jakiś zamek? Bo to wygląda trochę jak ten kościół, tylko podwójny, poczwórny. Jak tu wejdziemy, to jest jakiś zamek. Ale czy tutaj mamy cokolwiek do szukania, żeby coś... Mamy szansę tutaj cokolwiek znaleźć jakby? Nie wiem, ale ciekawe miejsce. Chyba nie. Chyba nie, ale to wysokie. I co? I tu jest tylko tyle. No to nie, nie mamy tutaj kompletnie czego szukać. Kompletnie nie mamy tutaj czego szukać. Dobra, idziemy dalej, bo nie ma czasu. Nie wiem, ile ten film już trwa, ewentualnie go podzielę na, na pół. Yy, tylko w sumie ta wioska to jest dobre miejsce, ale w tych starych wioskach nie było jeszcze łóżek. Jak się zrobi noc, to wydaje mi się, że będziemy mieli spory problem. To zaraz sprawdzimy, czy to się da może coś yy, z tego zrobić ciekawego. O, duże marchewki. Na razie się może zagnieździmy w tej wiosce, bo ładna jest. Ogrodzona murem. Chyba będziemy tutaj jak na razie bezpieczni. Dużo marchewek mają. Podoba mi się tu. Bardzo mi się tu podoba. Eee, w ogóle to są jakieś dziwne jeszcze kwiatki. Zaraz to zerkniemy na to. Co to jest? Mityczny ten jasno-niebieski kwiatek. Mogę to zebrać? Co to mi robi? Co to mi robi? Są tutaj... W ogóle to jest ciekawe. To ja to bardzo lubię. Co to są za jakieś potwory, godzille i inne? Dobra, nie wiem. Podobają mi się te kwiatki. Zbiorę ich jeszcze te trzy i sobie wrzucę tu. No właśnie, tak jak mówię, ja tak zawsze mam, że idę i zbieram jakieś głupie kwiatki i później mam zawalone E Q całe. Tu jest jakieś... To są piaski! Są piaski ruchome. Przeżyję? Uciekłem, dobra. Co to jest? To są... A, Hunter. Rozumiem. Mogę ich zobaczyć, oni są szybcy jacyś dziwni. Dobra, robi się noc, to jest niebezpieczne. A to są jakieś książki. E, nie w... O! O, no nie wiem, to na przykład, zobaczmy, co to jest. Nie mogę tego wykorzystać, jak wezmę... Znaczy i tak wezmę wszystko, bo, bo czemu miałbym nie brać, ale co to jest? To są jakieś instrukcje. To są jakieś instrukcje. Ja bym to tutaj na razie chyba zostawił, bo kiedyś będziemy tego szukać, zapewne. I tak to, to będziemy wiedzieli, gdzie tego szukać, ale robi się noc. I to jest największy nasz problem w tej chwili. To jest w tej chwili nasz naprawdę największy problem. Tam były jakieś te... Tu jest ciemno, ja już tutaj prawie nic nie widzę, a wy to zupełnie nic nie będziecie widzieć. Eee, Mm, jakby nie wiem, czy ci hunterzy nas obronią jakoś, ale ciekawie wyglądają. Są strasznie szybcy i za ten... zapieprzają okropnie. Bardzo. Eee, a to w ogóle co to jest? To jest to coś innego niż tam? To coś innego niż tam. Hmm, bo tam było, widziałem, że ten jakiś... Jeszcze raz to wezmę na chwilkę. Czy to jest coś o enchantach? Witchcraft, tak? Dobra, yy, ja bym tutaj zostawił i chyba będziemy kończyć, bo się zrobiła noc. Yy, ogarniemy sobie w kolejnym filmie jakieś inne miejsca. I kurde, co się dzieje? Ops, ups. Eee, tak, no, no właśnie. No. Dobra, do kolejnego odcinka, cześć.